Witajcie moi drodzy. Ja dzisiaj pragnę podzielić się postem, który wprowadził mnie w bardzo dobry nastrój, bo natychmiast wyświetliła mi się możliwość um, takiego bardzo namacalnego pokazania, e, że tu nic nie ma. Post e, dzisiaj ktoś mi przysłał i on brzmi następująco. Tutaj sobie zrobiłam print screen, no i przeczytam Wam ten post. stoczteroletnia mieszkanka Teksasu twierdzi, że żyje tak długo dzięki napojowi gazowanemu doktor Pepper. Codziennie wypija trzy puszki, mówi, że napój gazowany jest w porządku i jest pełen cukru. Dwóch lekarzy ostrzegało ją, że umrze, jeżeli nadal będzie pić ten napój. Ale oni sami już wcześniej umarli. Piękne, prawda? <laughs> Teraz zobaczcie. Życie jakby niejako toczy się w dwóch płaszczyznach. Jest show, który jest czymś sztucznym, jest zabawą, teatrem i jest coś, co się nazywa rzeczywistość, której żadne, żaden z bohaterów przestrzeni teatru nie jest w stanie widzieć. Nie jest w stanie, bo każdy bohater ma niejako umysł a, i sposób patrzenia i widzenia tej tak zwanej rzeczywistości, tego teatru. A więc każda postać w tym teatrze, i to jest magiczne, niesamowite w ogóle, każda postać w tym teatrze widzi, słyszy i interpretuje e, według e, zupełnie innego e, jakby wzorca. I pomimo, że niby wzorce są powtarzalne, wzorce myślenia, to um, połączenia jakby skojarzeń, skojarzenia, tok myślowy jest jakby u każdej postaci, u każdego bohatera zupełnie inny. A więc na pytania, co jest prawdą, a co nie jest prawdą, żaden z nas nie może udzielić odpowiedzi w sensie wybierania informacji z przestrzeni tego teatru, bo jakby nic absolutnie, co jest tutaj powiedziane, nie jest obiektywne ani prawdziwe bynajmniej. Wszystko odbywa się w jakiś magiczny sposób, bo to jest chyba najlepsze słowo, w obrębie teatru iluzji.
A więc na pytania mm, o charakterze, co jest zdrowe lub niezdrowe, każdy bohater zajmujący się jakby reprezentujący przestrzeń doradczą czy terapeutyczną, każdy będzie plótł swoje, plótł swoje bajki. Niejako swoje, ale mm, czy swoje? Nie ma tu żadnego bohatera. Wszystko wyświetla się na białym ekranie. Zatem dochodzimy do a, a, jakby wniosku, można dojść do takiego wniosku, oczywiście w tym sposobie myślenia, który tutaj się wyświetla w tej chwili. Możemy dojść do wniosku, że nie ma możliwości <laughs> znalezienia prawdy w obrębie teatru iluzji. Zatem jest zabawa w klocki Lego, gdzie żaden z klocków nie jest prawdziwy. I niezależnie od tego, czy pójdziemy do specjalisty, który jest od diety, czy specjalisty, który jest od pasożytów, czy od energii, czy od czytania duszy, czy jakiekolwiek inne tematy, powiedzmy religijne, jakby każda ta postać będzie odwzorowaniem tych bajek. I wydaje się, że niektóre bajki są, mają cięższy kaliber, inne bajki mają lżejszy kaliber. Z jednymi można się zgodzić, z innymi nie można się zgodzić. No i ten cały bla, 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 bla buduje, niejako buduje ten świat, ale co buduje? Samo się buduje, samo się przejawia, jest to, co jest. Zatem wszelkie przepychanki tak naprawdę, udowadnianie sobie prawdy, to czy Coca-Cola albo jakieś napoje doktor Pepper są zdrowe czy niezdrowe, jest po prostu zabawą w klocki Lego, e, tak czy inaczej nazywane. E, nie ma racji, ani a, nie można niczego podważyć, bo tak naprawdę, to znaczy niby można, niby można, niby można e, żyć w wrażeniu, że się coś wie, ale przychodzi taki moment, kiedy ten bohater, e, że tak powiem, roztrzaskuje się o niejako własne ideologie, e, niejako wchodzi w stan strasznego smutku, że wszystko stracił i dopiero w tym momencie, kiedy pojawia się uczucie, kurde, to wszystko nie ma sensu. To po prostu tak wszystko nie ma sensu, że jeszcze bardziej nie ma sensu. I oczywiście bohater zawsze przechodzi niejako, takie jest znowu złudzenie, przez um, stany obniżonego nastroju i zgubienia siebie. No jeszcze bardzo często w tym momencie jeszcze wpada do jakichś mm, klatek, klatek informacyjnych, gdzie jeszcze spotyka doradców, jak znaleźć siebie.
co jeszcze powinien wykonać w tej drodze poszukiwania siebie, bo przecież znajomość tego, kim się jest, jest po prostu priorytetowa i to jest klucz do sukcesu i oświecenia. No albo wpadnie do takiej klatki, albo już się kompletnie roztrzaska. No może jeszcze wpaść do klatki mm, grzybów halucynogennych albo e, innych e, zmieniających świadomość, e, gdzie jeszcze sobie popatrzy na obrazy, e, kolejne obrazy i jeszcze większe interpretacje, interpretacje, które w ogóle już nie ulegają <laughs> żadnej weryfikacji, bo tutaj sobie możemy opowiadać i tak naprawdę um, opowiadania nie mają końca. No, czasami jeszcze bohater wpadnie do klatki jestem misjonarzem, bo wszystko rozumiem. No i tutaj a, jakby też spotykamy w tej przestrzeni <laughs> misjonarzy, którzy, którzy służą dla dobra ludzkości i ratują Ziemię, łączą się z Matką Ziemią i innymi planetami e, i są e, suwerenami e, i budują niezależne, e, niezależne przestrzenie. I to też jest kolejna bajka i kolejna złuda. Mógłby ktoś zapytać w takim razie, co jest? Odpowiedź mogłaby chyba tylko brzmieć w jeden sposób. Nic. Czyli wszystko jest nic i nic jest wszystko. Czego absolutnie bohater nie zrozumie i albo się wścieknie, opluje, pogryzie, kopnie, albo e, pójdzie spać. I jak się dobrze prześpi, <laughs> to e, może niejako następnego dnia coś tam się e, znowu przełączy w programie e, i znowu zacznie się coś kolejnego, bo wszystko dzieje się w czasoprzestrzeni, wszystko odpala się niejako, wszystkie obrazy, wszystkie wrażenia, wszystkie pewniki, odczucia, kim jestem, co muszę, um, pojawia się samoistnie i decyzje, czy pijesz, czy pijesz soki dla zdrowia, czy nie pijesz soki dla zdrowia, to jest coś samoistnego, co się pojawia z pola informacyjnego i wydaje się, że bohaterowi, że to jest jego decyzja, bo przecież soki ekologiczne albo jakieś tam mm, e, mogą być przyczyną twojej długowieczności. I zaczyna się. No i długowieczność. Wskakuje temat długowieczność, długowieczność, piękno, zrozumienie międzygalaktyczno, międzyplanetarne, pojawiają się kejlontyczne wątki, gdzie już jest tak bardzo trudny temat tylko dla wybranych, bo tylko wybrani rozumieją książki, wybrani czują. No i tutaj jest temat czucie, gdzie tak naprawdę czucie jest niesamowitym, w ogóle czymś niesamowitym, nawet nie wiadomo czym, ale czucie, odczuwanie, tylko że bez interpretacji, to jest już jakby namiastka tego czegoś, co być może możemy nazwać prawdą, ale czy możemy to opisać, czy możemy to zdefiniować? Ale umysł potrzebuje, umysł potrzebuje definiowania, że trzy puszki napoju doktor Pepper są, jakby wyjaśniają długowieczność i dobre samopoczucie. Umysł potrzebuje, potrzebuje, dopóki potrzebuje, dopóki bohater czuje się bohaterski i ma się czym pochwalić, bo w końcu tutaj jest przestrzeń chwalenia się, robienia wrażenia, wow, dążenia, niekończącego się biegu po różnych szczebelkach. No i a, dla umysłu najgorzej, jak ta drabina się już kompletnie zwali, a tak naprawdę nigdy jej nie było. A finalnie nigdy nie było nawet bohatera. No i tu jest wolność. Niczego nie trzeba szukać, bo wszystko jest na wyciągnięcie ręki, której nie ma. Nie trzeba przygotowywać się na przyszłe złe zdarzenia, bo nie ma ani dobrych, ani złych, są takie, jakie są. Nie trzeba czekać na kolejne wcielenia, nie trzeba analizować swojego pochodzenia, bo nie ma bohatera, a więc nie ma pochodzenia. Bohater się nigdy nie rozpoczął, ani nigdy nie skończył, bo nigdy go nie było. Tak więc wszystkiego dobrego.